No, muszę powiedzieć, że ze sporą nieśmiałością do części z nich dzwoniłem, bo nie da się ukryć, że to są takie ikony znane od lat tutaj w środowisku górskim, w Jeleniej Górze, w Karkonoszach. Także czasami, no mówiąc wprost, trochę się bałem zadzwonić, ale okazało się, że niepotrzebnie, że ci ludzie no nieprzypadkowo są takimi ikonami i bardzo chętnie w takich lokalnych projektach biorą udział. Także mm, część z nich nawet powiedziało, no, że jest to dla nich zaszczyt, że gdzieś tam akurat ich wybraliśmy. Także e, bardzo, bardzo e, miło się zaskoczyłem, e, że wszyscy chcieli wziąć udział w teledysku Leniwca. Nie chciałbym teraz kogokolwiek pominąć, więc może tylko wspomnę o panu Sajnogu, który mm, jako ratownik G O P R brał udział w akcji ratunkowej czy poszukiwawczej właśnie po lawinie w Białym Jarze.
Ja jeszcze dodam, no bo całym nagrywaniem tych wszystkich osób w teledysku zajmował się właśnie Mucha i było to dość, przyznaj, że wymagające i też czasochłonne, bo trzeba było z każdym się umówić, pojechać w różne miejsca, także też wymagało to dużo, dużo pracy. Myślę, że nawet było to bardziej czasochłonne, niżeli samo później nasze nagranie, które się tam przeplata wśród tych osób, które uczestniczą.
No tak, ale nawet nie śmialibyśmy tych wszystkich osób prosić, żeby na termin nagrania wyznaczony przez nas, żeby się zjawili na planie. Wiadomo, że to są osoby no, zabiegane, zajęte.
Oczywiście. Dokładnie.
Także to ja do nich się pofatygowałem, ale warto było, warto było.
Warto było, to prawda.
A jeśli chodzi o sam utwór, no wiadomo, Lawina w Białym Jarze, dziewiętnaście osób zginęło, więc są w tekście i w tej historii bardzo duże emocje i gdzieś tam staraliśmy się je przekazać. My z Wiktorią przed wejściem do studia co robiliśmy?
O, Zbyszek opowiadał mi o, o całej tej historii, żeby mnie nastawić e, na przekazanie tych emocji, które no chcąc nie chcąc no, są raczej smutne w tej piosence. Nie jest to e, przyjemna piosenka, jeśli chodzi o całą historię. Jest to smutna piosenka i niejednokrotnie też jak ją śpiewam, no to naprawdę muszę się skupić, bo są momenty, w których aż się łezka w oku kręci, nawet przy śpiewaniu, także Dość wymagające emocjonalnie.
Sam tekst pisałem chyba dwa lata. Cały czas uważałem, że jeszcze nie jest dość dobry. Z jednej strony o lawinie, wydaje mi się przynajmniej, że tutaj w Jeleniej Górze, w okolicach wie absolutnie każdy. Z drugiej strony no nie chciałem, żeby to była jakaś taka banalna historia, która gdzieś tam słowo po słowie opowiada, jak to dokładnie było. Wymyśliłem taki koncept, że z punktu widzenia Karkonosza opowiemy o tym. Karkonosz stara się gdzieś tam zawsze pomagać turystom i część tej wycieczki, część osób z tej wycieczki przeżyło. W ostatniej chwili gdzieś tam udali się na stronę, część z nich ze względu na pogodę wróciło do schroniska, czyli ileś osób zostało uratowanych. Myślimy, że przez Karkonosza, ale dziewiętnaście osób zginęło. No na pewno ciężka historia, na pewno gdzieś tam wrosła tutaj w, w nas, w ludzi z Karkonoszy. No i temat bardzo trudny. Czy udało nam się sprostać? No, zobaczymy. Czekamy na odbiór.